Rozmowa Radia Index. Rozmowa Radia Index.
VIP Room na dziewięćdziesiąt sześć F M, Tomasz Misiak, witam bardzo serdecznie. A z drugiej strony mikrofonu nasz gość Kazimierz Łatwiński, radny Prawa i Sprawiedliwości, szef Komisji Gospodarki w Radzie Miasta, Miasta Zielona Góra. Rzecz jasna, dzień dobry, witam pana bardzo serdecznie.
Dzień dobry, witam panie redaktorze, witam państwa.
Oczywiście o gospodarce sobie porozmawiamy, myślę, że to będzie punkt wyjścia do naszej dzisiejszej rozmowy, chociaż zacznijmy od tego, co będzie się jutro działo na Uniwersytecie Zielonogórskim. Jutro Zielonogórskie Perspektywy organizują kolejną cykliczną debatę. Właśnie na jutrzejszej debacie będzie poruszany temat gospodarki, a konkretniej tego, jak Zielona Góra mogłaby pod względem gospodarczym rozwijać się w kolejnych latach. Tu mówimy przede wszystkim o latach czternaście dwadzieścia. Jak pan uważa, w jakim kierunku powinno iść miasto?
No na pewno trzeba bardziej skoncentrować się na tym, żeby miasto inwestowało w przedsięwzięcia związane z gospodarką, które będą kołem zamachowym gospodarki. To są, to w mojej ocenie to oprócz muzeów i parków i skwerów, to także trzeba inwestować w takie miejsca jak węzły komunikacyjne, jak zintegrowane centrum komunikacyjne, również centrum konferencyjno-targowo-kongresowe, bo przyjadą biznesmeni, będzie ożywiona starówka. Oczywiście w infrastrukturę w parku, Lubuskim Parku Przemysłowo-Technologicznym, w Nowym Kisielinie.
No tam praca w R E akurat to widać.
Tam praca w R E, byłem tam tydzień temu i te obiekty parku naukowego już są prawie gotowe, jest gotowa droga i w projekcie budżetu miasta są również znaczące środki, około dziesięć milionów na kontynuację zadań z infrastrukturą i takie zadania właśnie trzeba prowadzić, niezależnie od tych, które służą poprawie prestiżu miasta jako ośrodka, potencjalnego ośrodka, ważnego ośrodka miejskiego, czyli takie jak na przykład Centrum Nauki Kopernik, ale to są inwestycje, które nie wystarczą. Trzeba właśnie koncentrować się na tych działaniach, które spowodują, że do Zielonej Góry będzie łatwiej dojechać, będzie bardziej rozpoznawalna.
Czyli najpierw infrastruktura, a dopiero potem możemy myśleć o przemyśle, bo bardzo często pojawiają się te, tego rodzaju ogólniki.
Trzeba myśleć takim przykładem,
Tak można byłoby powiedzieć, ogólniki w tym sensie, że tak, postawmy na przemysł, rozwijamy się, ale przemysł to w tej chwili może być, jeśli mówimy o mieście, przede wszystkim Lubuski Park i oczywiście jeszcze działki przy strefie na tak zwanym Spalonym Lesie.
nie tylko, bo mamy przecież cały czas działający, ostatnio może nie najlepiej, park przemysłowy Zastal. I to jest taka infrastruktura, która jest przygotowana do przyjęcia inwestorów i ja bym na przykład widział takie działania, które miasta, współpracy miasta z właścicielami tego terenu, które by służyły pozyskiwaniu inwestorów. Przecież miasto może współorganizować Na przykład konferencje dla firm z sektora taboru kolejowego, tak, żeby zainteresować przedsiębiorców operujących w Polsce i za granicą na tym rynku, tak, aby wykorzystać infrastrukturę, która jest przy linii kolejowej tutaj, gdzie są studenci kierunków technicznych, gdzie jest rozwinięte szkolnictwo i, i spora populacja potencjalnych pracowników w trzystutysięcznej aglomeracji lubuskiego Trójmiasta.
Będzie łatwiej, jeżeli Zielona Góra i obecna gmina Zielona Góra będzie jednym organizmem? Czy według pana nie będzie miało to przełożenia?
Na pewno będzie, na, na pewno, na pewno będzie łatwiej, chociażby w parku naukowo, w parku lubuskim Parku Przemysłowo-Technologicznym, którego częścią jest Park Naukowo-Technologiczny, chociażby dlatego, że w tej chwili ten park ma, jeżeli chodzi o samorządy, no to ma co najmniej czterech gospodarzy, bo jest tak, jest gmina, na której terenie jest ten park, jest powiat y, ziemski, jest miasto Zielona Góra, które, które jest tam głównym y, y, inicjatorem tego przedsięwzięcia i motorem tego przedsięwzięcia, również finansującym to przedsięwzięcie. Jest wreszcie województwo, które również ma pewne kompetencje.
Urząd Marszałkowski, tak.
Y, no jeżeli dodamy do tego wojewodę, uniwersytet i lasy państwowe i, i, i może jeszcze jakieś inne instytucje, to się, to, że, że mamy gąszcz instytucji, kompetencji prze, przenikających się, to trzeba uprościć.
No w zasadzie można by powiedzieć, że mamy konglomerat.
I, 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 i między innymi dlatego, nie tylko żeby przesunąć kreskę na mapie, potrzebna jest, potrzebne jest połączenie miasta i gminy, ale po to, żeby stroną dla potencjalnych inwestorów był jeden silny partner, najlepiej, żeby to był prezydent miasta Zielona Góra, bo, bo miasto Zielona Góra ma tutaj największą inicjatywę i ponosi też duże ciężary finansowe z tym związane.
A może czasami za dużo jest właśnie tych kompetencji. Pan od początku jest zwolennikiem i to takim zdecydowanym zwolennikiem tego połączenia, bo z radnymi różnych formacji już teraz, niezależnie od tego, do jakiego klubu kto należy, różnie bywa, są tacy, którzy mówią tak, jesteśmy absolutnie za, aczkolwiek mnożą różnego rodzaju wątpliwości. Oczywiście dobrze, jak wątpliwości się pojawiają, jeśli one mają wyjaśniać pewnego rodzaju problemy, które mogą się pojawić, ale czasami można odnieść wrażenie, że o to mówi się tak, jestem za, ale generalnie gdzieś tam dalej jakby się nie udało, to też nic złego się nie stanie. No w pańskim przypadku jest inaczej, pan jasno określił swoje stanowisko od samego początku, mówi pan tak, połączenie. Jak pan patrzy na te badania, które ostatnio zostały opublikowane, te, które były przeprowadzone przez Uniwersytet Zielonogórski na zlecenie miasta Zielona Góra, jest pan coraz bardziej pełen optymizmu, jeśli chodzi o połączenie, czy, czy jeszcze czuje pan, że to różnie wszystko może się bardzo potoczyć?
Te badania są obiecujące, dlatego że jest jednoznaczne, z tych badań wynika jednoznaczne poparcie mieszkańców Zielonej Góry, osiemdziesiąt, osiemdziesiąt nawet procentowe za połączeniem.
Ponad siedemdziesiąt procent.
W gminie to poparcie wzrosło z około, z niespełna czterdziestu do pięćdziesięciu procent, więc tutaj ono, ono wzrasta, tak?
Już blisko pięćdziesiąt procent.
I więc z tego punktu widzenia te badania są interesujące również z tego punktu widzenia, że jako, że na inne pytania związane z tym procesem mieszkańcy też odpowiadali w taki sposób, że to, to dobrze wróży po, po, po połączeniu. Ja nie mam najmniejszych wątpliwości, że, że połączenie będzie korzystne dla mieszkańców i miasta, i gminy i dlatego też głosowałem za przyznaniem stu milionów tak zwanego bonusa w całości na obszar gminy, ale dlatego, że uważam, że cały ten proces jest tak korzystny dla mieszkańców miasta, że trzeba było podjąć taką decyzję. I de facto to się udało, dlatego że sto milionów trafi na obszar gminy, będą też pieniądze na Fundusz Obywatelski w Zielonej Górze, także udało się doprowadzić do takiego wewnętrznego konsensusu w samorządzie Zielonej Góry, co, co nie było takie proste, ale, ale ta sprawa jest załatwiona i to jest taki jednoznaczny komunikat dla, do mieszkańców obszaru obecnej gminy, że te sto milionów do gminy na pewno trafi.
No teraz władze miasta i władze gminy pewnie też muszą mocno pracować, tak aby wiosną, jeśli dojdzie do referendum, było ono no, jak najbardziej korzystne przede wszystkim dla inicjatorów tego połączenia. W tym wypadku już nie tylko miasta Zielona Góra z prezydentem na czele, ale także radnych, no bo tutaj wyraziliście w ostatnim głosowaniu dość jasno chęć połączenia.
Ja mam nadzieję, że będą trafiać kolejne projekty uchwał, które będą nas przybliżać do tego procesu i że to referendum nie będzie przekładane w czasie, że skoncentrujemy się na wzajemnym przekonywaniu się i przedstawianiu argumentów za połączeniem. Oczywiście też Klub Prawa i Sprawiedliwości jednoznacznie mówi, że to, to nie wystarczy tylko się połączyć. Połączenie ma być tylko takim narzędziem umożliwiającym skok cywilizacyjny Zielonej Góry i, i szybszy rozwój. Oczywiście, że trzeba pracować we wszystkich obszarach, no między innymi w tych, o których przed chwilą wspomniałem, żeby tworzyć nowe miejsca pracy, żeby rozwijać gospodarkę, żeby stwarzać warunki do, do inwestowania. Także absolutnie nie można odnieść wrażenia, że, że wszyscy zajmujemy się połączeniem i, i tylko interesuje nas przeniesienie przesunięcie granicy miasta.
Granic miasta.
Na pewno tak, tak nie jest i równolegle trzeba, wykorzystując efekty połączenia, trzeba pracować na rzecz rozwoju gospodarczego miasta, bo miasto wyłącznie jako środek administracyjny czy, czy wyłącznie jako ośrodek kulturalny, co, co, co jest bardzo ważne i nobilitujące, nie będzie się rozwijać.
Jak pan patrzy na projekt budżetu przedstawiony przez prezydenta miasta, no na pewno nie możemy powiedzieć zdecydowanie, że jest to budżet proinwestycyjny, bo podział tego tortu w postaci pięciuset dwudziestu dwóch milionów no, jest taki, jaki jest. Zresztą jest bardzo zbliżony do tego, jak wyglądały podziały w ubiegłych latach. A jak pan patrzy na ten budżet w tej chwili, miałby pan do niego bardzo dużo zastrzeżeń, odrobinę zastrzeżeń? Czy jeszcze pan tego nie analizował po prostu?
To jest, znaczy, analizujemy budżet, tak, tylko że tutaj jest to bardzo rozbudowany dokument i z, tak ze wstępnej analizy wynika, że prezydent w projekcie budżetu założył wyższe dochody i wydatki niż w pierwotnym projekcie budżetu, który składał w roku ubiegłym, więc no to, to, to jest coś, co można uznać, że, że świadczy o, o tym, że nie stoimy w miejscu. To, to co wstępnie niepokoi, to brak niektórych środków na zadania, które, które są albo obiecane, jak na przykład remont ulicy Źródlanej, który miał być realizowany właśnie w dwa tysiące czternastym roku i niestety został z projektu budżetu, znaczy nie został uwzględniony, tak powiedzmy, w projekcie budżetu. To z kolei pozytywem jest to, że wreszcie może doczekaliśmy się no, po, po wielu, po wielu takich apelach i, i monitach do, do prezydenta i do, do, do Urzędu Miasta. Doczekaliśmy się tego, że w budżecie już jest na pewno zarezerwowana kwota na remont ulicy Batorego od trasy północnej do granicy miasta w stronę Czarkowa, obsługującej również osiedle przy ogrodnictwie, hipermarkety, które tam się znajdują. Pozytywne jest to, że jest remont trasy północnej, natomiast niepokoi mnie to, że rzecz już tak dobrze przygotowana jak ten proces przekształcenia części Śródmieścia Zielonej Góry w zintegrowane centrum komunikacyjne, jakby nie znajduje odzwierciedlenia w budżecie. Tu chodzi o stosunkowo niewielką kwotę sto do stu pięćdziesięciu tysięcy złotych, która mogłaby być przeznaczona na konkurs urbanistyczno-architektoniczny, którego założenia już w zasadzie są przygotowane, dlatego że we współpracy z, z Wydziałem Wydziałem Budownictwa Lądowego i Środowiska, Katedrą Urbanistyki i Architektury z, ze studentami i panią profesor Kopiec-Unger przygotowano bardzo ciekawe koncepcje przebudowy tego obszaru. Ja z zespołem doradców przygotowaliśmy przedyskutowane z P K P, z P K S-em pewne założenia przebudowy tego obszaru i
No ale w tej chwili jeszcze nie wszystko stracone. Mamy dopiero projekt budżetu. Będziecie państwo procedować nad tym budżetem.
mam nadzieję, dlatego, dlatego że ta już uszczegółowiająca koncepcja powinna zawierać wyliczenia kosztów. Na etapie prac studenckich to było trudne, bo to są bardzo czasochłonne i kosztochłonne działania i też podjęcie takiego działania związanego z konkursem ogólnopolskim architektonicznym, gdzie warunkiem byłoby także, aby uczestniczyli w nim inżynierowie ruchu drogowego i pieszego, bo tutaj ten priorytet dobrej obsługi mieszkańców korzystających z tych dworców to, to jest rzecz najważniejsza.
Oczywiście.
I, i, i po prostu jest już jakby bardzo duża praca w to włożona. Częściowo zaangażował się w to prezydent miasta, wydzielając kwotę w zeszłorocznym budżecie na, na, na ten konkurs studencki.
Więc myśli pan, że kontynuacja będzie po prostu jak najbardziej zasadną tutaj, tak?
Myślę, że warto, bo tutaj jest jeszcze też taka ważna kwestia, że radni będą mieli swoje budżety, znaczy będą też mogli aktywnie proponować pewne środki, tak, tak to, tak to powiedzmy. Natomiast ja chciałbym uniknąć sytuacji, że jakieś środki na takie działanie byłoby, byłoby z, z, z jakiejś puli, którą by kojarzono z jednym rad, z radnych, tak?
Trzeba będzie przeznaczać z tej właśnie puli
Żeby takie przedsięwzięcie tak trudne i skomplikowane się udało, to odpowiedzialność za to powinniśmy wziąć wszyscy. To znaczy prezydent miasta, cała rada, wszystkie kluby.
cała rada plus prezydent.
To jest zbyt ważne przedsięwzięcie wymagające współpracy z, z zbyt wieloma ważnymi instytucjami, które tam działają, na przykład spółkami kolejowymi, gdzie nie ma patrzenia, czy, czy coś popiera y, y, jakiś radny, czy PiS, czy Platforma, czy prezydent, a rada jest przeciw. Takie przedsięwzięcia udają się tylko wtedy, jeżeli jest zgodne działanie i jest akceptacja wszystkich stron.
Wszystkich stron. A jak jesteśmy już przy zmianach architektonicznych w centrum miasta, wiemy o tym, że ulica Bohaterów Westerplatte doczeka się remontu. Podnosiły się głosy, że nie powinna ona być robiona tak, jak została zaprojektowana, bo nie uwzględniono tam ścieżki rowerowej. Pan uważa, że ścieżka rowerowa w tym miejscu kosztem na przykład miejsc parkingowych i części chodnika to jest dobra rzecz?
Znaczy w ogóle rozwój sieci ścieżek rowerowych, który się od, od
I wszystko w porządku, tylko tuż obok mamy deptak, który de facto jest największą ścieżką rowerową w naszym mieście. Myślę, że w województwie, że nie ma większej i szerszej ścieżki rowerowej. No od jakiegoś czasu deptak jest tym miejscem, przez które rowerzyści mogą z powodzeniem przejechać. W tym wypadku powstałaby kolejna ścieżka rowerowa, równoległa w zasadzie do deptaka. No Zielona Góra i sam deptak nie jest aż tak potężny, tak mi się przynajmniej wydaje, że nie można przejeżdżając przez deptak dostać się na przykład na Plac Bohaterów, tak?
no trochę sugeruje pan odpowiedź, panie redaktorze, ale tak, ścieżki rowerowe bardzo cieszą, tak, o, i to, że one są już w jakimś większym zakresie budowane, to niewątpliwie jest zasługa Stowarzyszenia Rowerowego, które bardzo aktywnie działa w mieście, Rowerem do Przodu.
Rowerem do przodu, między innymi tak.
I natomiast ja bym szukał jeszcze trochę może innego przebiegu. No tam, tam, tam mamy ogromną koncentrację tych, tych funkcji ruchu pieszego, potrzebę obsługi lokali,
No mamy tuż obok spółdzielnię lekarską chociażby, gdzie jest mnóstwo biur i gabinetów lekarskich, brak parkingu.
obsługi lokali usługowych. No, mamy tutaj rzeczywiście pytanie o, o priorytety. Najlepszym w takich sytuacjach rozwiązaniem jest podjęcie wysiłku, żeby znaleźć rozwiązanie kompromisowe, bo być może ta ścieżka może przebiegać gdzieś w pobliżu, na zapleczu ulicy Bohaterów Westerplatte. Można by się pokusić o, o takie równoległe, bliskie ulicy Bohaterów Westerplatte rozwiązanie, bo z tego, że ludzie do miasta przyjeżdżaliby rowerem, też są korzyści, ale spróbujmy pogodzić te interesy.
Rozwiązanie. Oczywiście. A propos kompromisu jeszcze na sam koniec, bo niedawno uaktywniło się kolejne stowarzyszenie zawiązane przez mieszkańców miasta. Tym razem jest to stowarzyszenie, które jest za budową drogi, która byłaby kontynuacją tego nowego odcinka, który niedawno został oddany do ruchu, czyli tak jak pierwotnie zakładano to w planach kilka lat temu, mia-, miałby to być łącznik dochodzący do ulicy Botanicznej. Mamy z jednej strony stowarzyszenie Mój Las, jeśli dobrze pamiętam, które broni tego miejsca. Z drugiej strony mamy teraz stowarzyszenie, które optuje za tym, aby ta droga, tak jak była planowana lat temu kilka, powstała. Jak pan myśli, jest tutaj szansa jakakolwiek na kompromis? Bo w tej chwili jakby została ta walka pomiędzy mieszkańcami, zwolennikami i przeciwnikami tego rozwiązania komunikacyjnego przesunięta z magistratu czy z radnych i magistratu na dwa stowarzyszenia, które no, po sąsiedzku się zwalczają.
To, że mieszkańcy się aktywizują i po jednej, i po drugiej stronie, jest, jest świetną sprawą.
No to jest akurat świetna sprawa, co do tego nie ma nikt wątpliwości.
Rozmawialiśmy między innymi na Komisji Gospodarki i na sesji z przedstawicielami tego stowarzyszenia, które walczy o drogę.
Z tego, co zauważyłem, tam są głównie mieszkańcy ulicy Jagodowej, którzy obawiają się, że będzie zbyt duże natężenie ruchu na ich ulicy. Ja jeździłem już tą, tą, tą nową ulicą, tym łącznikiem i no, nie zauważyłem tam zbyt wielkiego ruchu, więc być może, być może, być, być, być może te, te obawy będą nieco złagodzone przez, przez tę sytuację.
Może nie wszyscy jeszcze wiedzą, że ta droga została oddana do użytku.
Natomiast jeżeli chodzi o te rozwiązania, taką dobrą zasadą jest to, żeby jeżeli się przez miasto planuje jakąś obwodnicę, to żeby proponować dwa, trzy warianty. Trzy warianty to jest taka praktyka i tak było na przykład w przypadku południowej obwodnicy Nowej Soli, kiedy był czas, kiedy dyskutowano bardzo mocno, który z wariantów wybrać. Teraz inwestycja już jest realizowana. Natomiast tutaj w momencie, kiedy około dwa tysiące ósmego roku, kiedy pracowaliśmy nad studium, mieszkańcy Jagodowej, ulicy Jagodowej zorientowali się, że w pobliżu ich ulicy ma przebiegać ta trasa, oprotestowali ją i jakby bez czasu na dłuższą analizę, bo trzeba było uchwalać studium, wybrano ten niefortunny przebieg tam, gdzie prawie że na jej przebiegu wybudowano domy i to jest bardzo niekorzystne, no bo powstało całe osiedle domków jednorodzinnych i, i, i jednocześnie w tym samym czasie zaplanowano tuż pod oknami przebieg trasy.
Chociaż są tacy, którzy twierdzą, że ludzie kupowali te działki być może też w nieco lepszej cenie, ze względu na to, że miała tam przebiegać droga.
No tak, tak by chcieli zwolennicy przebiegu, czy powiedziałbym odsunięcia od ulicy Jagodowej tej trasy, to widzieć. Mieszkańcy z ulicy Ekologicznej widzą to inaczej, ale też i mieszkańcy kilku innych osiedli mają wielkie wątpliwości co do przebiegu przez enklawy leśne, które są takimi już pozostałościami tych enklaw. Tam też bardzo dużo podpisów zostało zebranych. Słabą stroną właśnie tego braku wariantowości jest to, że tę drogę tak jak gdyby wytyczono patrząc tylko na mapę, na płaską mapę, tak? I co byśmy nie mówili, to okej, nie są to Himalaje, przejście przez tą trasę, ale różnice wysokości na tej trasie są bardzo duże i uważam, że gdybyśmy chociażby tylko policzyli, jak poprowadzić tę obwodnicę od ulicy Wrocławskiej wokół Jędrzychowa, tak aby obsłużyć wszystkie inne osiedla, ale ruchem obwodowym, a nie ruchem przez centrum osiedla.
No tyle, że to na pewno byłaby zupełnie inna inwestycja i zdecydowanie bardziej kosztowna.
Ona, ona, to, ten przebieg tej, tej obwodnicy, który szedłby ulicą Nową, jednocześnie byłby drogą do Drzonkowa i Gdzieś tam za osiedlem uczonych łączyłby się z, z wylotem na Kożuchów. Ten przebieg, mimo że dłuższy, ale po terenie płaskim mógłby się okazać przebiegiem tańszym i chociażby oczekiwałbym, żeby magistrat, to co prosiłem już ponad rok temu, dokonał wyliczeń i, i, i taka analiza, uważam, byłaby potrzebna.
Niewykluczone, że kiedyś tego rodzaju wyliczenia powstaną i, i tego rodzaju projekt powstanie. Kazimierz Łatwiński, radny Prawa i Sprawiedliwości, był dzisiaj gościem programu VIP Room na dziewięćdziesiąt sześć F M. Dziękuję serdecznie.
Dziękuję, do widzenia.
Rozmowa Radia Index. Od poniedziałku do piątku o dziewiątej trzydzieści.
A ja oczywiście zapraszam na powtórkę programu VIP Room dzisiaj o godzinie siedemnastej trzydzieści.
Rozmowa.